Proszę Państwa, tutaj wyjątkowy gość dzisiaj tych targów lubelskich, pan Stanisław Michalkiewicz. Zresztą z panem Stanisławem znamy się już kilkanaście co najmniej lat, bo jeszcze jak byłem dużo młodszy niż teraz i pan Stanisław również,
Ja też bywałem młodszy.
zapraszałem, chociaż pan się w ogóle nie zmienia, taka na marginesie dodam.
Dziękuję bardzo.
Jest cały czas pan młody, przynajmniej duchem, nie? Ja również. To zapraszam tutaj na właśnie na wykłady pana profesora, znaczy pana redaktora. No i chciałem przy tej okazji zapytać, bo pan zawsze epatuje dobrym humorem właśnie i takim dobrym samopoczuciem. Skąd się to bierze u pana?
Proszę pana, bo ja mam pogodne usposobienie.
Aha, czyli urodził się pan z tym.
Dlatego, że mam, tak, to jest taki dar niebios, natomiast podtrzymuję sobie to pogodne usposobienie kieliszkiem czerwonego wina wieczorem. I to
No tak. A jakiej marki? Może pan zdradzić?
ale Cabernet Sauvignon najbardziej lubię, tak.
A, to Cabernet Sauvignon.
Albo Syrah taki z Australii bardzo dobry, albo z Republiki Południowej Afryki.
Aha, aha.
No, teraz mnóstwo win można dobrych w Polsce dostać, bo sprowadzają. No i to sprzyja utrzymaniu pogodnego usposobienia.
Aha, no ja też doceniam dobre wino, tym bardziej, że w moim życiu zawodowym dwa razy mi się zdarzyło być we Francji po 3 miesiące <laughs> na tak zwanych kontraktach. Nawet cokolwiek mówię po francusku, nie tak dobrze na pewno jak pan profesor, pan redaktor.
No to nie, ja już, wie pan, nie miałem długo kontaktu z językiem francuskim, więc już tak dobrze nie mówię. No ale staram się, jak mam okazję, to się staram.
Mhm. Jak pan ocenia tutaj ten fakt tych targów, jakie pan tutaj wiąże z tym nadzieje w sensie takim powiedzmy edukacyjnym, formacyjnym?
No to nie ja powinienem, wie pan, to publiczność, która tutaj tak się sączy ciurkiem. Muszę powiedzieć, że pogoda może niesprzyjająca, ale to nie mnie oceniać, wie pan, skutki tego, bo to one, skutki się mogą objawić, jeżeli tu czytelnicy kupią książki, przeczytają je, no i wyciągną wnioski, to wtedy skutki się mogą objawić, ale ja tego nie wiem.
No pogoda może jest niesprzyjająca dzisiaj, nie?
To tak jak Jak mnie aresztowała taka miła pani na lotnisku w Melbourne, no i zaczęła mnie przesłuchiwać, między innymi, czy to, co ja będę mówił na spotkaniach, to jest kontrowersyjne, czy nie. Ja mówię, no chyba jest, ale to mówię, ja tego nie wiem, bo to dla jednych to, co mówię, to będzie oczywiste, a dla drugich będzie to kontrowersyjne, więc prawdopodobnie jest. Tak samo i tu.
<laughs> Panie redaktorze, tutaj widzę jedną z chyba z ostatnich pozycji, jakie pan napisał, jak czekista z czekistą, czyli dialog Pipermana z Biberglancem. Pan od dawna, można powiedzieć, nie boi się dotykać tych tematów, powiedzmy polsko-żydowskich, czy w ogóle żydowskich, czy jakiejś tam tej cywilizacji żydowskiej. Natomiast jak wiemy, ten temat to jest taki, bym powiedział, właśnie kontrowersyjny mocno i wielu, chociażby nawet polityków poza jednym Grzegorzem Braunem, boi się generalnie poruszać tego tematu żydowskiego, bo tak jak pan nieraz stwierdzał, spostrzegawczość jest zaraz oceniana jako antysemityzm. Oceniana jako antysemityzm.
To nie ja, to nie ja.
Nie?
Proszę pana, o tym, co jest antysemityzmem, decyduje Liga Antydefamacyjna w Nowym Jorku.
Aha.
I Liga Antydefamacyjna w Nowym Jorku wyraziła taką opinię, że twierdzenie, jakoby Żydzi mieli nadreprezentację w świecie finansów amerykańskich, w mediach i w przemyśle rozrywkowym, to jest antysemityzm. Każdy, kto był w Ameryce, to wie, że to prawda. W związku z tym ja wyciągam z tego wniosek, że Liga Antydefamacyjna stawia znak równości między antysemityzmem i spostrzegawczością. Ale ja nie zamierzam rezygnować ze spostrzegawczości, bo zwłaszcza skoro Liga Antydefamacyjna stawia taki znak równości, to robi to w nadziei, że ludzie będą rezygnowali ze spostrzegawczości. A jak tak robi, to znaczy, że ma w tym jakiś interes. Ale ja im tego interesu nie zamierzam ułatwiać.
Aha. No i chyba bardzo dobrze.
Dlatego, wie pan, się no nie obawiam. Zresztą cóż, ja bym się, muszę panu powiedzieć tak, że ja bym się Żydami w ogóle nie interesował, bo jest na świecie mnóstwo takich spraw znacznie ciekawszych od Żydów.
Gdyby oni nie interesowali się Polską i to w specyficzny sposób, ponieważ oni się interesują Polską i to w dodatku w specyficzny sposób, no to ja się interesuję nimi.
Aha.
I jednym z plonów czy z rezultatów tego zainteresowania jest ta książka Jak czekista z czekistą.
No ale właśnie bym podrążył jeszcze ten temat, bo mnie tak zastanawia.
Proszę bardzo.
W końcu Polska nie jest ani najludniejszym krajem, ani jakimś najważniejszym krajem. Jest tyle większych imperiów jak Rosja, jak Stany Zjednoczone, jak wiele krajów zachodniej Europy. A ta Polska jest taką solą wokół, można powiedzieć, nie?
Nie, nie jest solą w oku, tylko proszę pana, jest rodzajem pochyłego drzewa. Na pochyłe drzewo wszystkie kozy skaczą.
Aha, czyli daje się po prostu.
Niech pan zwróci uwagę, Białoruś jest jeszcze mniejsza od Polski, ale środowiska żydowskie żadnych roszczeń majątkowych wobec Białorusi nie wysuwają, mimo że tam diaspora żydowska była co najmniej tak samo liczna jak w Polsce.
A tam było sporo Żydów, nie? Mhm.
Dlaczego? A bo prezydent Łukaszenka każdego, kto by wysuwał wobec Białorusi jakieś roszczenia co do mienia bezdziedzicznego, to by po prostu wymyślał, a jakby jeszcze przyjechał tam, to by go wyrzucił za drzwi i poszczuł psami. A u nas się wszyscy boją tego.
Mhm.
W związku z tym, wie pan, jak ktoś się boi, to można go wykorzystać i nic dziwnego, że takie próby są.
Czyli jak bumerang wraca temat nieudolności czy sprzedajności tych naszych elit.
Proszę pana, no tak, one albo nie umieją, albo się boją, albo mają zakazane, żeby się takimi rzeczami zajmować. W związku z tym, no a Polska nie jest takim krajem bardzo małym. 38 milionów ludzi, wie pan. To jest całkiem dobry interes wziąć ich, wie pan, i opodatkować, tak.
No tak, zadłużyć i zadłużyć, tak, i później eksploatować.
Tak, więc to bardzo dobry interes jest. A jak jest interes do zrobienia, to prędzej czy później ktoś go zacznie robić.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Panie Stanisławie, życzymy oczywiście udanego tutaj pobytu w Lublinie. No i dużo zdrowia i 100 lat działalności jeszcze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego.
<laughs> Wszystkiego najlepszego.